Siema, nie dość, że przed chwilką, tak, przed chwilką zgenerował się mi świat, ale znalazłem tak, troszeczkę wełny, troszeczkę barwnika i takie tam. Więc bez waszej zgody, że tak powiem, wow, się zacina. Się generuje mapa. Zrobiłem sobie... Wow. Ja zaraz... Okej, ja już jestem. Wow, glinę znalazłem. Okej, to ja ją zbiorę. Chyba. Wow, to wolno idzie. Dobra. Zaraz się widzimy, jak ja już zbiorę ją. Okej, ja już zebrałem, mam 64 i 4 to jest 68. Dobra. Tam zauważyłem w oddali 4. Okej. 4. 4 węgla i świnka. Dobra. Teraz jak to zebrać, koledzy? Tak powiem. Okej, gdzie to jest? Tam, dobra. Ach. Chyba jestem na Peaceful, tak. Zaraz przełączę. No ten, ale na początek stworzę sobie wooda. Będzie 64, jest 64, więcej nam nie potrzeba. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Okej. Oglądam tu jakiś film fajny. To już wiecie, jak się robi. Oczywiście później powiem wam, do czego to służy, do czego tam to służy. Okej. Okej. Zaraz schodki sobie zrobię. Pyk. Okej. Uwaga na piasek.
Okej, okej. <gasps> Nie, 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 ja, tylko nie to, nie, tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to. Idziemy po skrzynkę. Dobra, ja idę szybko. Tylko byleby szybko dotrzeć tam. No lol, głupie lole, no. Ostatnio gram dużo w lola. Ale nie umiem grać. Dalej. Trochę sobie pozbierałem. I zbieram dalej. Dobra, ja zrobię domek, bo dalej gram na Peaceful, jeszcze nie zmieniłem. Ale już później będziemy grać na medium może na hard, może na czymś innym. Dobra. Ja szybko stworzę świnkę, ale musisz dać mi mięsko, wiesz. Dawaj mięso! Dawaj ty życie, ty! Nie może ty. Okej. Aha, to mam tę łopatę. Łopatę i widły. Widły w lupę, łopatę też. Okej. Oczywiście musicie mieć pochodnie. Bardzo dużo pochodni weźcie sobie do domku, ponieważ może być tak, że wam się respnął, tak, jak to się tam mówi, nie wiem, i nie piszcie mi w komentarzach, bo jak wiecie, to po prostu dobrze, a ja nie wiem, to jestem cienias. Chociaż chyba więcej wiem od was na temat G, a nie wiem, dobra, mniejsza. Okej, okej. Speeding. Come on. Okej. Okej, okej. Tak. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, jak się coś tworzy. Oczywiście tak, na pierwszy rzut, tak, tworzy się pochodnie. Oczywiście szybko postawię. Czy to? Tak, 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 o. Okej.
Ostatnio, teraz wiem. Oczywiście, szykujcie się, dorośli, na Dzień Dziecka. <laughs> Aj kurde, nie mam. Man, no. Dobra. To jest klej, dobra, na razie nic. Nie będę wam mówił. Tak tworzy się skrzynki. W poprzednim poradniku mówiłem na to pudełka. Oczywiście, a jeszcze jedno stworzę i wam coś pokażę. Okej. Jak coś, to sorry, że mówię czasem po angielsku. No. Tak, tak. I nie da tu się postawić. Macie. Ale ja mam na to sposób, po prostu stawiam tu. I mogę dostęp mieć. Ale tu na razie. Aha! Przy was zmienię na normal. Nie będziemy grać na hardzie, bo to bez sensu. Katować się. Okej. Dobra, coś się boję. Czekajcie. Coś tu idzie. Szkielet? Nie, kura. Kurczak. Kurczaczku, kurczaczku, pokaż się cichu, kurczak. O tu kurczak, kurczak, o tu. Nie chcesz, to nie. Dobra. Ostatnio miałem incydent, taką przygodę fajną z pajączkiem. No, masakra była. Wtedy to. Aha, i od razu mogę wam powiedzieć, że ja od razu kopalnię robię. Cyk, cyk. Okej. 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 Ja od razu jakoś taką malutką kopalnię robię. Nie. Normalnie. Aha, i do tej przygody z pająkiem było tak śmiesznie, że po prostu kopałem sobie, nie? W dół, w dół, w dół. A potem tam chciałem sobie wyjść, nie? Tam popatrzeć sobie, nie? No i zacząłem budować tam jakiś tam placyk, nie? Malutki. Coś tu było? Coś tu idzie? Nie. Uff. No i potem po prostu tak nade mną pająk. I ciągle c, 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 tym swoim gadem, tym swoim, no, tą swoją muzyczką, że normalnie, a ja miałem po prostu wideo włączone, bo ja zawsze używam Aero Snap. Oczywiście to będzie na naszym chomiku. Aha, i gra jest od razu na naszym chomiku. Nie.
Gra jest na naszym chomiku i było tak, że nie mogę. No i ciągle Aerosnap to tak jak jest w Windows 7. W Windows 7 że można po prostu... Czekajcie, bo się zagadałem. Zamyślałem, <laughs> sorry. Mówiłem. Ten. Że po prostu ja sobie kopię, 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 nie, buduję, znaczy się. Nie no, czekajcie, ja muszę się ogarnąć chwilę.